Hello back, już jesteśmy na Wilczku. Pozbieraliśmy co tam było, jakieś takie pierdółki pozbierałem i jedziemy do synów Ragnara, czyli do braci Ragnarsonów. Ciekawe, jaka będzie ich reakcja, jak powiem, że ją zaorałem na sam koniec. Czy będziemy przeruszać temat, czy nie?
Sigurd's told us the news. Well done.
Ledecestre and Templebrough Fort. What do you know about them?
Ledecestre is a large village. And Templebrough, it's an old military fort. Not much else.
Burgred could be at either one. We should check both as soon as possible.
And what do we do with Tona? I would bet the sweat off my sack she's writing to Burgred now, offering silver for a warning about us.
No, raczej nie.
You won't be seeing her again, not unless you're bound for Helheim. I'll collect now if you don't mind.
Ah, this one takes after me, brother.
We should get moving, Drengir. I can take the fortress at Templebrough.
I will join you, Sigurd.
Ale <clears throat> właśnie ktoś...
That leaves me Ledecestre then, all by my fucking lonesome.
And your friend, brother.
Rojo właśnie powiedział dzisiaj w filmiku, jak oglądałem, że tu nie jesteśmy
Maybe Eivor dares to be called that.
Go on ahead.
taką jednoosobową armią.
I'll catch up with all of you soon.
To już nie jest gra, w której to czujemy, że mamy tych wikingów, czujemy, że razem z nimi i tak dalej. Nope. Nie. W ogóle. Ja tutaj widzę straszne podobieństwa do Assassin's Creed Odyssey i nie rozumiem, czemu ludzie za przeproszeniem tak się spuszczają i odcinają jedną grę od drugiej. Mury Temple Bro. Dobra, Iwara i porozmawiaj z nim. Nie, pierwsze pójdziemy pod te całe mury. I zachwycają się nad tym, jak ta gra się różni od tego. Od... Czekajcie, tu jest jedno, a drugie? Aha, tam. Nie mam tu szybkiej podróży. Naprawdę. Gdzie mam najbliżej? Tu. Albo tu. No dobra, tutaj. No i ta gra ma naprawdę ogromne podobieństwa do Assassin's Creed Odyssey. I z systemem broni, który tak się zachwycają, że jest taka różnica i tak dalej. Nie ma aż takiej różnicy. Jest to, że jest jej dużo mniej. Przez to się wydaje, że jest ten system jakiś sensowniejszy i tym podobne. No ale przez to, że jest mniej, jest trudniej ją ulepszyć. No, logiczna decyzja i całkowicie normalne.
You must row in these waters.
Natomiast Odcinanie tego właśnie, że a w Odyssey było tamto, a w Odyssey to, a w Odyssey było to źle.
Need to row our way out.
Nie uważam tak. Uważam, okej, w Odyssey sporo rzeczy później było zmienianych, tak?
Can't raise the sail yet.
Były dodawane patche, które to zmieniały, pododawali jakieś skrzynie, które pozwalały sortować ekwipunek, że nie musiało się wszystkiego nosić przy sobie i tak dalej.
Sail! Catch the wind! We can continue later.
I te świetne opcje spowodowały, że gra była o wiele, wiele lepsza.
Can't raise the sail here. Take the mast down!
Natomiast tu mi nawet paru rzeczy takich brakuje, które bym powiedział, że w Odyssey były. Czyli możliwości odłożenia sobie tego ekwipunku, z którego nie korzystam. Bo mam teraz w ekwipunku sporo takich przedmiotów, z których nie korzystam i mnie nie interesują.
Raise the mast!
Okej, nie przeszkadzają mi one, bo nie muszę ich sprawdzać, nie muszę na nie patrzeć i tym podobne, ale są.
No raising the sail here.
A jestem osobą, która na przykład lubi mieć taki porządek w ekwipunku i tak dalej, nie?
Save it.
What's the meaning of this?
I fajnie by było, gdyby była taka możliwość właśnie takiej skrzyneczki gdzieś na statku czy w osadzie, że sobie odkładacie wszystko do niej, nie? Cały sprzęt, który was aktualnie nie interesuje, z którego nie korzystacie, wkładacie do tej skrzyneczki i święty spokój.
Better than your tight-lipped man here. He'll never say anything again.
We've told you everything. Won't you let us go?
Okej.
Eivor, there you are!
What's with the prisoner?
W sumie to byłby dobry patent zrobić taki filmik, porównanie Valhalli i
Man from the fortress, out on patrol.
You squeeze them.
Odyssey.
Burger's not here.
Po prostu klimat Valhalli wydaje mi się, że trafił w sedno.
It's his queen they're guarding. Others with. They must have separated after Tamna.
Że to jest to, czego ludzie chcieli.
It won't be long before someone comes looking for these men.
Wikingów w grze z epicką historią.
We need to get inside and find Adalswith.
Capture a queen to find a king. It might work.
Zdążyłem się wyciszyć przed kichnięciem.
Only one way to find out. See if you can get anything more out of them. Me and Eivor will take care of fetching Adalswith.
Odin guide you.
Lady Al i zmuś ją do rozmowy.
The Saxons won't welcome us through the front door. We could find a quiet way in, or we can take your longship. I'm beside you either way. Ah, Eivor, I have dreamt of this day.
Of scouring the Shire in search of a king.
Of going a Vikingur. With you. With our brothers and sisters. Conquering new lands. Forming lasting friendships. And if it takes chasing some weasel across a new land, so be it. I am right where I wish to be.
As am I, brother.
No.
We'll do this the Viking way then.
Szlak. Właśnie typek się strasznie wierci.
Bleed you!
Tutaj żaden z nich nie powinien być sensownym przeciwnikiem i powinno się nam udać... No nie, już się nam nie uda wrócić do trybu incognito. Trochę szkoda, bo liczyłem, że się to uda. Muszę iść w stronę tego skilla, co dobija nadepnięciem, bo to jest strasznie upierdliwe, że ja już przewracam tych przeciwników i to mi nic nie daje. No, nie wiem, czego typek oczekiwał. Okej. I po łapkach. O, nie było zbliżenia. Jeden z pierwszych razy taka sytuacja, że nie było zbliżenia filmowego. No i dostał w stopę. Czekajcie. I szybka strzała. O, nie mam strzału. A oddasz mi strzały? Ała. Chyba nie odda mi strzał. Dwie strzały tylko mam. O, tu są strzały. Dobra. Mamy. Zgubiłem gdzieś Sigurda. Gdzie może być Sigurd? Tu jest jakiś typo. No nie, tu nie ma typo. Tu jest Sigurd. Tam jest jakiś kusznik. Osztamenda! Trafił mnie z takiej odległości. I to jeszcze tak dotkliwie. Tak dotkliwie mnie trafił prosto w serduszko. Jak on mógł? Nie, dobra, koniec <laughs> napierdzielania się z nich. Trzeba się wziąć w garść i... Ej, ale gdzie jest ten kusznik? Ja tu przyszedłem do niego. Co, on jest trochę wyżej? Był zaznaczony na żółto, czyli powinien mieć przy sobie coś. Skarb, hajs, nie wiem, cokolwiek.
The soldiers' barracks. Aethelswith might be here.
Wiecie, co zrobimy? Dokładnie to samo, co zrobiłem tutaj poprzednim razem, tylko wtedy wyszło mi dużo lepiej. Tum, tum, trum. I zgon. I wszyscy nie żyją. Co tam było? Dobra, tu coś jest. Witam, panie drogie.
You three, scurry.
Lady Aethelswith, I see Burgred has done his best to hide you away. But what is lost must always be found.
Let my handmaidens walk free of this place. They have nothing to do with our quarrel.
You hear that, Eivor? Noble, selfless. This is the sort you must strike a bargain with. A woman of quality. We seek only your king, lady. Tell us where Burgred hides, and we will leave without an ounce of blood spilled.
Please, I don't know.
Effective, Sigurd.
She is only naive to her present danger, but she will soon understand.
Wait. Those are the hands of one who washes linens. A servant. She is a decoy.
Wow, brawo! To nie ona jest lady. Lady zwiała.
Watch the handmaidens. I'll follow Aethelswith.
Co, typku? Będziesz mnie gonił? Nie będziesz mnie <laughs> gonił, bo nie żyjesz. Szybko poszło. Jezu, to było ładne. To było ładne. O, co za pinda! Już stąd płynie gdzieś. Zastrzelę typka, który steruje łodzią? Schwytaj i sprowadź ją do obozu. O, przyda mi się chyba wilczek. Zastrzeliłem go? Ha, jak ładnie trafiłem. I to tuż koło naszego obozu. Po prostu... Dobra, wilczku. Tym razem... A, w sumie. W sumie. Ale dobra jest, leci wpław, nie? I co ja mam z nią zrobić, no? <laughs> Jaka głupia sytuacja. Nie mogę jej zastrzelić ani nic jej zrobić. No muszę poczekać, aż dopłynie do brzegu, nie? Ale to było do przewidzenia, jeju. To była tak stara sztuczka.
Stay away from me!
Jeju, babo.
My husband will send you all to hell.
Quite clever, your ladyship. You're certainly making us work for it.
Keep your hands off me, pagan!
Have you lost your sense of hospitality? I regret asking.
Let me go!
Splunęła.
I demand it!
Co za...
After what you put me through, I would have to be mad.
Chyba.
Do you understand what you're doing, pagan? I am the Lady of Mercia.
Czy ona naprawdę ucieka? Ja pitole. No i co? No i muszę czekać, aż ona się gdzieś dostanie, no bo tak, no to... No babsztylu, płyń, żeż gdzieś głupi do brzegu, no. Tak, idealnie, do tego brzegu płyń. Do tego brzegu płyń. Tak, tak, dokładnie o to chodzi. Płyń do tego brzegu. Do tego. Tutaj. Tuż obok naszego obozu.
You're wasting your time. I won't talk. Not to you, not to any of you barbarians.
You may reconsider, if only for your people. For who knows how many more might die at the hands of us barbarians.
You don't frighten me.
Then you are a fool.
Nie dam się wam zastraszyć, to znaczy, że jesteś głupia. No coś w tym jest. Szczególnie, że przypłynęła sama do naszego obozu.
Lady Athelswith, you have seen better days.
Gdzieś tutaj Ania ma orzechy.
God will sear your soul, heathen, if he can find it.
Quite the catch, Eivor. She is as much a poet as you.
Nerkowce.
Where's my Kathleen? What have you done with her?
Your handmaiden, you mean? The brave one, dressed in royal finery? She's in chains with the others.
I'll take them back to Tamworth. Get them talking.
If she has so much as a scratch on her.
I will inform Ceolwulf. He might have some ideas on how to get through.
Fajnie, że teraz o nią dba, ale przed chwilą miała na nią wyrąbane,
I'll go to Ledecestre. Ivar may have had better luck.
bo podmieniła ją ze sobą, nie?
Sigurd, what about these prisoners?
We've got what we need. Let them go.
Puścić ich. Dobra, nie bądźmy podobni do Iwara. Puśćmy ich. Okej, popatrzmy sobie na umiejętności. Ja szedłem tutaj w stronę tej umiejki, nie? Lekkie lądowanie. Lądowanie miecz. Okej. Znaczy młot miecz. Ulepszenia 2. Co tam, kładziesz się? Okej, mamy 15 minut i w tym momencie z zadań, gdzie są zadania fabularne, mamy z Iwarem najechać miasto. Mamy tam szybką podróż, także spoko. Pod tym względem.
A, myślałem, że coś się zacznie od razu. Wiecie co? Zaczniemy to sobie w kolejnym odcinku. Tymczasem bajo, do kolejnego. Jak się wam podoba, łapa w górę, komentarz, cokolwiek.